Cześć mordki, to ja, Tomek. Właśnie dzisiaj pracujemy przy mieszkaniach i chciałem wam pokazać, jak to jest. Mam maszynę, którą sam kupiłem za 700 dolarów. To jest ładne, ładne parę lat temu. No i tak to mieszkanie wygląda właśnie. Tu mieszkają cztery osoby. Są cztery sypialnie. I każda sypialnia ma swoją łazienkę właśnie tutaj, zaraz wam pokażę. Tak to wygląda. I następny projekt to będzie wymieniać te kraniki przy wannach, bo one właśnie ciekną, jak się prysznic włączy. No i tak to wygląda właśnie, mordki. Tutaj kuchnia. Tutaj laundry room. I to tyle na dzisiaj. Krótki film dzisiaj będzie. No, hej.